Dziś będzie mrocznie, tajemniczo i niewygodnie. Porozmawiamy o Legionie, który przez 10 tysięcy lat ukrywa swój największy wstyd. Dlaczego Mroczni Aniołowie nigdy nie mówią o swojej przeszłości? I co tak naprawdę wydarzyło się w Zstąpieniu Aniołów Mitchela Scanlona? Zstąpienie Aniołów to szósty tom kultowej serii Herezji Horusa, ale od razu trzeba zaznaczyć jedno. Ten tom to zupełnie inna bajka niż wszystko, co czytaliśmy wcześniej. Zamiast epickich, kosmicznych bitew, w których floty zderzają się w orbicie planet, zamiast bitewnych marszów tysięcy kosmicznych Marines, mamy coś cichszego, bardziej osobistego. Mitchell Scanlon zabiera nas w podróż do czasów, kiedy Zakon Mrocznych Aniołów nie był jeszcze Legionem Astartes, tylko średniowiecznym bractwem rycerskim na planecie Caliban. Tak, dobrze słyszysz. Nie ma jeszcze Imperatora, nie ma kosmicznych Marines, nie ma heretyków ani chaosu. Są za to chłopcy, którzy marzą, by wstąpić w szeregi zakonu rycerskiego. Są miecze, potwory i mroczne knieje. Książka jest więc prequelem prequelu. Opowiada o tym, co działo się jeszcze przed herezją Horusa, zanim w ogóle Lion stał się sławnym prymarchą. Widzimy jego młodość, sposób, w jaki zbudował swój autorytet i jak jego charyzma oraz bezwzględna skuteczność uformowały nie tylko zakon, ale i przyszły legion. Co ciekawe, to nie Lion jest głównym bohaterem. Historię śledzimy głównie oczami Zachariela, młodego członka zakonu, który przechodzi przez kolejne etapy wtajemniczenia i zaczyna dostrzegać, że wszystko, co go otacza, nie jest tak czyste i honorowe, jak mu się wydawało. To właśnie z tej perspektywy widzimy narodziny nie tylko Legionu, ale i pierwszych rys na jego powierzchni. To braterstwo, które z pozoru wygląda jak coś nierozerwalnego, powoli zaczyna się kruszyć. Scanlon skupia się na relacjach między Zacharielem a jego kuzynem Nemielem, między Lionem a Lutrem, jego zastępcą i przyjacielem. To właśnie tu widzimy początki tej tragedii, która naznaczy Mrocznych Aniołów na tysiąclecia. Przepaść pomiędzy lojalnością a ambicją, między zaufaniem a zdradą, rodzi się właśnie tutaj. Styl książki jest intymny, powolny, momentami wręcz medytacyjny. Autor buduje napięcie nie przez strzelaniny, ale przez stopniowe odkrywanie sekretów i konfliktów. Caliban, świat, na którym rozgrywa się akcja, sam w sobie jest niemal osobnym bohaterem. Mroczne lasy, gotyckie zamki, potwory, o których szeptało się tylko przy ogniskach. Wszystko to tworzy niesamowity klimat.
Warto też dodać, że Zstąpienie Aniołów to świetne wprowadzenie dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z Warhammerem. To historia o młodych ludziach, którzy chcą być bohaterami, ale zostają wciągnięci w coś znacznie większego i znacznie mroczniejszego, niż mogli przypuszczać. Podsumowując, to nie jest typowy Warhammer pełen wybuchów i czaszek na każdym kroku. To cichy dramat, który powoli rozrywa fundamenty lojalności, honoru i braterstwa. I to właśnie dlatego warto po niego sięgnąć. Caliban to jedno z najbardziej klimatycznych miejsc, jakie możemy znaleźć w uniwersum Warhammera 40k. Wyobraźcie sobie świat, który wygląda jak średniowieczna Europa. Zamki, rycerskie zakony, kodeksy honorowe, zbroje płytowe i pojedynki na miecze. Ale dodajcie do tego zmutowaną faunę, mroczne lasy, które żyją własnym życiem i atmosferę niepokoju rodem z prozy Lovecrafta. Tak właśnie wygląda Caliban, planeta, na której rozgrywa się większość wydarzeń w Zstąpieniu Aniołów. To nie jest miejsce przyjazne ludziom. Lasy Calibanu są pełne pradawnych potworów, wielkich, niepojętych bestii, które terroryzują samotne wioski i powodują, że zwykli mieszkańcy żyją w ciągłym strachu. Cywilizacja przetrwała tu tylko dzięki zakonom rycerskim, elitarnym bractwom wojowników, którzy bronią ludzkości przed tym, co czai się w mroku. Najpotężniejszym z tych zakonów jest zakon Liona, tajemniczego i genialnego przywódcy, który pojawił się znikąd jako niemowlę znalezione w lesie. To on zjednoczył lokalnych rycerzy i rozpoczął czystkę potworów na niespotykaną dotąd skalę. Jego charyzma, surowość i skuteczność uczyniły go legendą jeszcze zanim pojawił się imperator. W tej rzeczywistości dorastają nasi główni bohaterowie, Zachariel i jego kuzyn Nemiel. Obaj są młodzi, ambitni i pełni wiary w etos rycerski. Dla nich walka z potworami to nie tylko obowiązek, to droga do chwały i wiecznego zaszczytu. Marzą o tym, by zostać rycerzami, a może nawet w przyszłości przybocznymi samego Liona. Ale Caliban nie jest tylko tłem do heroicznych czynów. To świat pełen sprzeczności. Z jednej strony zasady honoru, wiary i odwagi. Z drugiej polityczne intrygi, konflikty między zakonami, a także narastające poczucie, że coś z tym światem jest głęboko nie tak. Las nie jest tylko dziki, jest zły. Bestie nie są tylko zwierzętami. Są czymś więcej, jakby echo dawnej klątwy albo manifestacja czegoś znacznie starszego. To właśnie z tego mroku, dosłownego i metaforycznego, wyrasta konflikt, który poruszy całą galaktykę.
Caliban to nie tylko planeta, to symbol upadku niewinności. Cały świat Calibanu ulega drastycznej przemianie, gdy nad planetą pojawiają się niezidentyfikowane olbrzymie statki. Dla ludzi, którzy znali jedynie stal miecza i siłę mięśni, widok lśniących, milczących kolosów unoszących się nad chmurami był niczym pojawienie się bogów. I w pewnym sensie właśnie to się wydarzyło. Z nieba zstępuje imperator ludzkości, złoty Bóg cesarz, który przemierza galaktykę w imię jedności i oświecenia, prowadząc wielką krucjatę. Imperator przybywa na Caliban, by odnaleźć swojego dawno zaginionego syna, Liona, prymarchę pierwszego legionu. To moment przełomowy. Nagle rycerski wódz, który dotąd walczył z potworami w lasach, staje się panem jednego z najpotężniejszych legionów kosmicznych Marines. Zakon zostaje wchłonięty przez struktury Imperium i przemianowany na Mrocznych Aniołów, elitarny legion Adeptus Astartes. Dla Liona i wielu jego rycerzy to szansa na coś większego. Uczestnictwo w czymś o skali galaktycznej, w prawdziwej misji oczyszczenia ludzkości z ciemności. Caliban wchodzi w nową epokę. Zakony rycerskie, które przez wieki walczyły z bestiami mieczem i odwagą, zostają przemienione przez imperialną technologię. Mieszkańcy po raz pierwszy stykają się z nauką, maszynami, zbrojami wspomaganymi i doktryną imperialną. Stary świat, oparty na tradycji i przesądach, zaczyna zanikać, wypierany przez zimną, surową rzeczywistość imperium. Ale nie wszyscy widzą w tej zmianie coś dobrego. Luthor, prawa ręka Liona, jego dawny towarzysz, przyjaciel i mentor, czuje się coraz bardziej marginalizowany. Przez lata to on prowadził zakon. To on był liderem duchowym i organizacyjnym, podczas gdy Lion szlifował swój miecz w samotnych łowach. Teraz wszystko się zmienia. Luthor nie zostaje Astartes. Zostaje odsunięty na bok, zarówno symbolicznie, jak i dosłownie, gdy Lion wysyła go z powrotem na Caliban, by pełnił rolę administratora. Zachariel, nasz młody bohater, również zaczyna dostrzegać rysy na idealistycznym obrazie Imperium. Owszem, przynosi ono technologię i porządek, ale niesie też dogmatyzm, brutalność i bezwzględne podporządkowanie. Wolność Calibanu zostaje zastąpiona imperialną dyscypliną. Nawet sam proces selekcji do Legionu, nie wszyscy są wybrani, niektórzy są po prostu odrzucani, zaczyna rodzić konflikty i pytania.
To właśnie tutaj kiełkują pierwsze oznaki przyszłej tragedii. Rozłam pomiędzy Lionem a Lutrem zaczyna być coraz bardziej widoczny, choć wciąż tłumiony oficjalną lojalnością. W oczach postronnych wszystko jest w porządku, ale pod powierzchnią wrze. Duma, ambicja i zawiedzione zaufanie zaczynają zatruwać fundamenty, które miały przetrwać wieczność. Spotkanie z Imperium to moment, który miał być zbawieniem. Ale jak to często bywa w uniwersum Warhammera, zbawienie przychodzi z mieczem i ceną, którą trzeba będzie zapłacić w krwi, zdradzie i ciszy. Moment przełomowy w zstąpieniu aniołów następuje, gdy Mroczni Aniołowie, już w pełni przekształceni w Legion Astartes, zostają wysłani na misję na planetę Sarosh. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda standardowo. Planeta, która oparła się galaktycznemu chaosowi, teraz ma zostać przyjęta do Imperium. Oficjalna wersja brzmi: pokojowe negocjacje, sojusz, integracja. Ale pod tą fasadą kryje się coś znacznie bardziej niepokojącego. Sarosh okazuje się miejscem zdradzieckim, pełnym tajemnic, manipulacji i ukrytej wrogości wobec Imperium. Ludność planety z pozoru przyjazna, w rzeczywistości planuje zamach na samego Imperatora. To właśnie tam Zachariel, jeszcze do niedawna młody idealista, zaczyna rozumieć, że pokój oznacza podbój, a wolność w oczach Imperium to bezwzględne podporządkowanie woli Złotego Tronu. Wyprawa na Sarosh staje się dla niego pierwszym poważnym pęknięciem w obrazie idealnego Imperium. Dla Liona to po prostu kolejna misja, zadanie do wykonania, lecz dla Zachariela i części braci to coś więcej, moralny dylemat. Czy naprawdę niosą światło postępu, czy tylko nowe łańcuchy? Jednocześnie narasta napięcie między Lionem a Lutrem. Luthor, odesłany na Caliban, coraz silniej odczuwa upokorzenie i zazdrość. Wierzy, że jego doświadczenie, oddanie i lojalność są ignorowane. Jego wygnanie na rodzinną planetę jawi mu się nie jako awans, lecz kara. W jego sercu kiełkuje bunt, subtelny, cichy, ale niebezpieczny. W tej atmosferze narastającej nieufności Zachariel trafia na kolejne tajemnice. Spotkania w cieniu, ukryte dokumenty, pytania bez odpowiedzi. Coraz więcej sygnałów sugeruje, że część lojalnych nie do końca zgadza się z kursem wyznaczonym przez Liona, a może nawet samego imperatora. To już nie są tylko różnice zdań, to pierwszy oddech zdrady, jeszcze nie wypowiedzianej na głos, ale wyczuwalnej. Pojawia się pytanie, gdzie kończy się lojalność, a zaczyna herezja? I czy zdrada rodzi się w czynach, czy już w samych wątpliwościach? Zakon Mrocznych Aniołów skrywa jedną z największych tajemnic w całym uniwersum Warhammera.
Przez ponad 10 tysięcy lat milczą o swojej przeszłości, chowając ją nawet przed innymi zakonami kosmicznych Marines, a często nawet przed własnymi braćmi. Dlaczego? Ponieważ ich największy wstyd to nie klęska w bitwie, nie porażka przeciwko wrogowi, lecz zdrada z własnych szeregów. Podczas herezji Horusa, gdy cała galaktyka pogrążyła się w wojnie domowej, Mroczni Aniołowie byli z dala od głównego frontu. Gdy jednak powrócili na Caliban, planetę matkę, czekał ich niewyobrażalny cios. Luthor, dawny przyjaciel i towarzysz Liona, stanął na czele buntu. Część Mrocznych Aniołów zdradziła Legion i wypowiedziała posłuszeństwo Imperium. W bratobójczej walce Caliban został zniszczony. Lion zniknął, jego los do dziś pozostaje tajemnicą. Ci, którzy zdradzili, nazwani później upadłymi, rozpierzchli się po galaktyce. Od tamtej pory Mroczni Aniołowie nie toczą już wojen dla chwały czy terytorium. Ich prawdziwa misja to ciche, obsesyjne polowanie na upadłych, tropienie, pojmanie, egzekucja. I wszystko to w milczeniu. Zakon wymazał swoje winy z historii, ale pamięta, każdy upadły to żywe wspomnienie zdrady, której nie mogą wybaczyć, ani zapomnieć. Dlatego Mroczni Aniołowie nigdy nie opowiadają o przeszłości, bo wiedzą, że ich największym wrogiem są oni sami. I dlatego milczą, nie z dumy, z wstydu. Zstąpienie Aniołów to książka powolna, czasem aż za bardzo, ale idealnie budująca klimat tragicznego upadku i zapowiadająca przyszłe sekrety, które do dziś rozpalają fanów uniwersum. Jeśli lubicie Warhammera i szukacie książki bardziej refleksyjnej niż bitewnej, sięgnijcie po ten tytuł. A jeśli chcecie więcej takich recenzji, pamiętajcie o subie i łapce w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku Książkowego Miszmaszu.